Jak sport, jak Państwo widzą tą swoją rolę, tą odpowiedzialność wobec społeczeństwa w pomocy sportowi przez finansowanie głównie, tak sobie wyobrażam, jako promocję.
To, to jest bardzo ciężka rola, ale oczywiście mamy pewnego rodzaju przywilej, że możemy ją spełniać. Spełniamy ją dzięki, dzięki ustawie, która po pierwsze daje nam narzędzia, czyli daje nam monopol, a z drugiej strony daje nam potężne zobowiązanie, zobowiązanie właśnie społeczne, czyli wsparcie polskiego sportu i polskiej kultury. Ja muszę nawiązać jeszcze do wypowiedzi pana prezesa, w której podawał bardzo ciekawe dane odnośnie wpływu sportu i kosztów nieuprawiania sportu, chociażby w, w, w przejściu na konieczne koszty leczenia. Ja pamiętam też statystykę sprzed kilku lat, gdzie pokazywano, że tak naprawdę wszystkie nieobecności w pracy z powodu tak zwanej L cztery, czyli z powodu choroby, to jest kilkadziesiąt miliardów złotych wpływu na polską gospodarkę i myślę, że to jest też taki bardzo ważny punkt, o którym tu mówimy, jeśli chodzi o konieczność uprawiania generalnie sportu i jakiejkolwiek aktywności fizycznej.
Przepraszam, nie wspomnieliśmy jeszcze w ogóle dzisiaj o tym, że ta aktywność fizyczna albo jej brak oddziałuje na kondycję psychiczną też, prawda? To zwłaszcza w pandemii.
To też pewnie są ogromne koszty tego, prawda?
Tak, było ogromnym, ogromnym problemem.
Bardzo mnie zaciekawiło też podejście Polskiego Związku Piłki Nożnej, ten, ten W W W, bardzo ciekawe podejście i na, jak najbardziej się z tym zgadzamy. Zawsze się uśmiecham też w przypadku braku tworzenia rankingów, jednak tej rywalizacji do, do któregoś wieku, ale wiemy doskonale, że w świecie dorosłych to jest motywator również do uprawiania sportu, nieraz, nieraz w sposób amatorski, czyli wszystkie aplikacje, które nas rankingują, pozwalają nam dzielić się wynikami, chwalić się, zdobywać kolejne, te, nie wiem, odznaki w aplikacjach, chociażby po, po dokonaniu odpowiedniego wyczynu sportowego czy rekreacyjnego, powodują, że się napędzamy, czyli jednak w sporcie dorosłych musimy mieć ten cel, musimy mieć ten cel bardzo dobrze określony. Ja mogę przyznać się szczerze, że zobaczyłem, jak ten cel działa, gdzie przez cały okres pandemii namawialiśmy naszych pracowników do aktywności fizycznej. No i tego efektu bezpośrednio nie widzieliśmy, ale przy połączeniu naszych sił z fundacją, poprzez naszą fundację, Fundację Lotto imienia Haliny Konopackiej i udział w akcji Rak Reatron, gdzie pojawił się cel, a więc konieczność zdobycia odpowiedniej ilości punktów, czyli przejścia, przebiegnięcia lub przejechania na rowerze odpowiedniej ilości kilometrów powodował, że pojawia się nagroda, czyli możliwość przekazania odpowiedniej kwoty na leczenie dzieci chorych na choroby nowotworowe, czyli był cel i od razu było widać, że jednak to wzbudziło no, dodatkowy impuls chyba do, do aktywności fizycznej. A wracając właśnie do tego naszego przywileju, tak przywilej jest no, obarczony właśnie tą odpowiedzialnością, odpowiedzialnością społeczną za dostarczanie, dostarczanie w tym momencie środków na rozwój polskiego sportu. To jest też tak jakby nie tylko polski standard, gdyż na całym świecie, zwłaszcza na Starym Kontynencie, w Europie, wszystkie loterie mają wręcz wpisane w własne D N A wspieranie społeczeństw. Taki słynny claim jest benefit to society, czyli wszystko, co robimy, tak naprawdę robimy po to, żeby się te benefity, te korzyści dla społeczeństwa pojawiały. I dokładnie tak samo jest w Polsce. Totalizator Sportowy od sześćdziesięciu pięciu lat wspiera polski sport i polską kulturę, w tym sport w tym wymiarze, w tych, w tych kilku wymiarach, począwszy oczywiście od tego wsparcia wspomnianego tutaj, czyli wspomnianego pierwszego W, a więc koniecznych warunkach, czyli do uprawiania sportu, a więc wspieramy sport poprzez przekazywanie środków na Fundusz Rozwoju Kultury Fizycznej, z którego budowane są obiekty sportowe, są modernizowane, a więc są setki, no ile nie tysiące obiektów rocznie, które są modernizowane i to właśnie jest nasza rola, aby, aby kształtować i kreować te możliwości do właśnie uprawiania tego sportu. I nie to chodzi tylko i wyłącznie o sport profesjonalny, ale również sport amatorski, czy nawet rekreacja, więc całe społeczeństwo może korzystać z tych obiektów, które z tych pieniędzy powstają. I to powstają te obiekty z pieniędzy i dzięki, powiedzmy, i uprzejmości, zaangażowaniu naszych, naszych klientów. To jest ten, myślę, że wymiar najważniejszy, który spełniamy. Rekordowe osiemset dwadzieścia siedem milionów w zeszłym roku, w tym roku myślę, że przekroczymy, no chcielibyśmy, myślę, że przekroczyć dziewięćset milionów. Na razie wszystkie projekcje, które pokazują nasze, na możliwość wygenerowania tych środków do końca roku, pokazują, że jest szansa na te dziewięćset milionów, a więc to naprawdę są potężne pieniądze, które zasilane jest właśnie społeczeństwo dzięki tej naszej odpowiedzialności wpis-, społecznej i od wpisaniu w D N A roli totalizatora sportowego, roli loterii w Polsce do wsparcia sportu i kultury. Odnosząc się również do, do, do słów pana dyrektora Kmity, myślę, że no tak, systemowe podejście jest. Ja myślę, że tutaj muszę trochę jednak kilka słów pozytywnych powiedzieć do obecnego podejścia Mamy już Ministerstwo z Kultury i z Turystyki z powrotem, to raz. No i z tego, co pamiętam, pan jeszcze premier Gliński zapowiadał zwiększenie budżetu prawie ministerstwa do dwóch miliardów złotych. Z miliarda, które było dotychczas, do dwóch miliardów złotych, a więc wydaje się, że ta świadomość również takiego wsparcia w polskim rządzie jest i te środki są zwiększane, gdyż jest konieczność aktywowania zarówno dzieci i młodzieży, jak i przekazywania większych środków na sport profesjonalny. A jeszcze jeden filar, o którym warto chyba wspomnieć i tej naszej społecznej odpowiedzialności. Przypominają nam się czasy pandemii, bo nadal trwają, ale również dwie akcje, które wraz z Ministerstwem Sportu przeprowadziliśmy dzięki naszej Fundacji Lotto imienia Haliny Konopackiej, Sportowe Wakacje z Fundacją Lotto, czyli inicjatywa wsparcia wszelakich zorganizowanych obozów, czy to kolonii, czy nawet zawodów podczas wakacji dla dzieci i młodzieży. I tutaj trzeba pokazać, no zgadzamy się, że jednak po nie, po, potrzebny jest jeszcze większy pieniądz dla zaangażowania, gdyż jak widzieliśmy w ciągu, mogę się pomylić, ale chyba miesiąca, dwóch od ogłoszenia tego konkursu mieliśmy już prawie całą pulę środków wykorzystanych, czyli było tylu chętnych i świadomość ta na tyle w okresie pandemii wzrosła, że tak jakby wszyscy czekali, co można jeszcze, jeszcze ciekawego zrobić. I z tym wyszliśmy do przodu właśnie jako, jako totalizator sportowy z naszą fundacją, dzięki uprzejmości również i współpracy z Ministerstwem Sportu byliśmy w stanie zorganizować już dwie edycje, które zostały bardzo dobrze odebrane. No i ten sport dzieci i młodzieży również jest aktywowany w tym trudnym okresie, a jak już to zostało dzisiaj powiedziane, myślę, że to był właśnie najtrudniejszy okres, w którym no, te wszystkie działania były wymagane, wręcz pożądane.